Witam na kolejnym materiale. Dziś chciałem zaprezentować Wam o kolejną starą gierkę, tym razem na platformie DOSBox-X, na której mogę sobie emulować DOSa w wersji siódmej, a nie w wersji piątej. I to jest gra zwana jako SimCity. Ją z-, już zapisałem to sobie wcześniej, więc, więc po prostu wystarczy mi to uruchomić całą grę. Ekran dosyć mały. Żeby to jakoś powiększyć do, do normalnych rozmiarów. trzydzieści trzy tysiące cykli na sekundę. No i możemy sobie z miasta zacząć. Na szczęście Ctrl F dziesięć działa. Tylko coś niestety się psuje. O! A, nie ma myszki! No proszę, myszka się zepsuła. Delikatnie rzecz umie-, ujmując. No, delikatnie mówiąc, się zepsuła trochę myszka. Weźmiemy sobie difficulty easy. Muszę się przegrać na klawiaturze, bo nie mam, bo myszka za bardzo nie działa w tym. O! O! Mia-, forma miasta. Co to za city form? O, tu trzeba będzie włożyć w Enter populację city. Populację naszego miasta. LOL. Mamy dwa jeden trzy siedem. Otoczę sobie to tak. Elektrownia węglowa. Postawię ją sobie tutaj. Szkoda, że nie jestem w stanie normalnie grać jak człowiek w tę grę. Ej, to jakiś żart. O, wreszcie. Można postawić sobie na szczęście na tej drodze. Tu są sklepy.
Mamy budynki komercyjne, w których nie ma oczywiście prądu. Trzeba zainstalować trochę prądu, trochę, trochę zainstalować. O, już mam zrobioną drogę do budynków komercyjnych. Wybudowane. To jest taki, jakiś komisariat trzeba wybudować. Oczywiście, który też nie ma prądu. Prąd nam niepotrzebny w tej wiosce, w tym mieście. Trzeba tutaj jakieś podobnej drogi podłączyć. Naszym celem ogólnie jest osiągnięcie lepszej ilości mieszkańców. Miasto nie może być jakieś duże. To jest normalne SimCity po prostu. W wersji na stare urządzenia dla DOSBoxa na przykład. O, teraz można normalnie grać. No, tu będzie droga dojazdowa z miasta. To jest sforna tak zwana miejska. Lecimy do zwykłego miasta SimCity. Są sklepy. Czego? Co tam jeszcze jest? Co tam jeszcze jest w ogóle? O, fabryki są. A fabryki są naprawdę potrzebne, żeby obsłużyć to wszystko. Strefa industrialna się naprawdę przydaje. Bo przynajmniej nie ma zanieczyszczenia powietrza. Jesteśmy w roku tysiąc dziewięćset drugim. Trochę pieniędzy jeszcze mam. Oczywiście pozbawia nas to miasto naturalnych, naturalnego środowiska. Już podłączone jest do prądu. Jest remiza strażacka. Oczywiście też wymaga swojego podłączenia do prądu.
Indywidualnego. Tylko ciekawe, czego teraz będzie potrzeba. No, stadion. Stadion piłkarski można zbudować. Jakieś ułatwienie jest. Trzeba to jeszcze dodać drogi. To w ogóle będzie jakaś dziwna droga. Skrzyżowanie co dosłownie sekundę. Mhm. No to tak, trzeba będzie znaleźć teraz jeszcze jakieś suwaki. O, tu są rezydencje. Tu są nasze rezydencje, które będą nam potrzebne. Żeby miasteczko nam się rozwijało, na przykład. To trzeba do prądu podłączyć. O! Mm. O, czy, czy zmniejszyć podatki? No, spróbuję. Do ośmiu procent. To jest zwiększanie inwestowania. Więc sto procent zostawimy. I możemy lecieć dalej. Mam je zainstalować prąd w tych budynkach. No, że budynki są obok siebie, to może to udało się normalnie zainstalować bez większych problemów. Jakiś park się przyda zainstalować, zbudować taki na, ubo na uboczu. To jest forma miast miejska. To jest cały power grid. To jest sieć dróg. Wskaźnik ruchu ulicznego niewielki jest. No. Dobra. Wróci, wracajmy do tego. Dobra. Wróćmy do tego już.
No, wracamy do gry. Co tu jeszcze zbudować? O, port lotniczy. No to dziesięć tysięcy kosztuje. No za mało pieniędzy będę miał. Port morski? O, może... Zostań tutaj. A? O, mogę wrócić do miasta. Dobra, to czekajmy jeszcze. Może jakieś sklepy się zainstaluję tutaj. Jakie sklepy się przydadzą? O, i jest dobrze. Podłączymy do drogi. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądało już. Co się dzieje żelazo, co się dzieje za pokojem, za drzwiami mojego pokoju. O, w ogóle to już jest ruch uliczny, się zaczyna. Już to, doinstalujemy kolejne fabryki. Naprawdę potrzebne w tym życiu. Potrzebne temu miastu. To są naprawdę potrzebne temu miastu. Chociaż nie wiem po co. O, budynek skalny. Lecimy. Lecimy z tym samym w sumie. Znaczy w środku zostanie. Tu nic nie jeździ. O, rezydencję. Do rezydencji też nic nie jeździ praktycznie. Do rezydencji w sumie nic nie prowadzi. A jakieś rezydencje by się przydały. To jest podłączone do prądu. Są już obie podłączone do prądu. A budynki z rezydencjami. Rezydencje są naprawdę ważne.
Gra na DOSBoxie taką starą gierkę jest w sumie fajne. Można sobie tu robić własne designy tego wszystkiego, tych, te wszystkie różne rzeczy. To jest system. Albo opcje. O, to są jakieś jeszcze. No to wszystko ogólnie. Ewaluacja. No, pięćdziesiąt pięć procent na tak. Statystyki. Populacja pięćset dwadzieścia. W ostatnim roku migracja sto. Celem naszym będzie osiągnięcie około tyś-, prawdopodobnie tysiąca populacji na poziomie tysięcznym. Na poziomie tysiąca mieszkańców. Tysiąc mieszkańców jest tu możliwe jak najbardziej. O. No to trzeba będzie jeszcze to wybudować. W ten sposób. O. Wynocha. Nie chcę. No, przepraszam to, co się dzieje w pokoju obok. A dzieją się różne rzeczy, których nie chcę i których nie, nie potrzebuję na razie słyszeć. Tak szczerze mówiąc. O! Gratulacje, twoja wioska zmieni-, zmieniła swój status. Teraz masz... Zmieniła swój status na miasteczka. Mamy teraz dwa tysiące mieszkańców. O, jak pięknie. Sprowadzają się nowi mieszkańcy. I w sumie mi o to, i w sumie o to mi chodziło. O to mi właśnie chodziło, żeby sprowadzić jak najwięcej mieszkańców do tego miasta. A, nic tu nie wybuduję, bo przecież tu są linie energetyczne. A i tak może uznać ten pierwszy cel za, za, za osiągnięty. To jest mój personalny cel. W ogóle sprawdzę te, okien, te okna. Windows, Evaluation. Największe problemy to jest... A, nie jest, nie są to duże problemy, na przykład polucję. A to spolutowanie tego wszystkiego. Nie mogę oczywiście wybudować tego. Będę inwestował dalej w mieszkańców. O rzecz. Ale żem to wybudował. Ale to wybudowałem teraz. Kiepsko dosyć. No czekaj, trzeba zainstalować linie energetyczne.
Silnie. O, no może trochę obniżę te, trochę podwyższę te podatki. O, dziewiętnaście procent? Chociaż nie, osiem procent. Zostawię na poziomie osiem procent. Transport ogólnie trochę coraz więcej zużywam na transport publiczny. To transport prywatny. No i teraz przepraszam, co się dzieje. Wszyscy wychodzą i wchodzą do mojego pokoju, nie wiem dlaczego, po prostu. No zobaczymy, ile to będzie trwało wszystko, jak to dzisiaj toczyło nadal, jak to się wszystko będzie potoczy na przykład. O, tego szukałem słowa. No, nawet stworzyłem skrzyżowanie czterech dróg. Jak miło. Strona SimCity. No, potrzeba więcej fabryk? Nie potrzebujecie. Nigdy nie potrzebowaliście fabryk. To jakim cudem potrzebuję? A, potrzebowali trochę fabryk, ale nie aż tak dużo. Jaki syf? Dlaczego mi tu syf ten chcą zrobić w tym mieście? No, fabryki potem potrzebne teraz za sto, za sto dolarów. No, dolary. No, dolary są fajne. A w ogóle to... A, myślę, że to sklep. A, to są sklepy akurat. O, minus piętnaście. Coraz więcej zarabiam. Ile że zarabiam już teraz, to więcej, więcej. Trzeba było... Muszę zawsze teraz zarabiać na tym, na tym procederze zwanym miastem SimCity. To jest taka stara gra na Windowsy. W sumie, w sumie na DOSa. To jest stara gra na DOSa po prostu. Taka normalna. Taka normalna, takie fajna dosyć. Żeby budować kolejne sklepy. A, nie da się wybudować? To za syf. Dobra, tutaj jest szajs jakiś. Zszajsowało się.
Oczywiście muszę podłączyć do prądu, bo jak żeby inaczej. Bo inaczej nie będą pracowały te sklepy. Bo chcą, ja chcę, żeby pracowały normalnie jak ludzie. Ludzie, proszę. Musimy tu... O, rzecz! Co tu się dzieje? Ile tu aut? Ile tu autów się rusza? Autów, aut. Ile tu samochodów? Nie wierzę. No po prostu nie wierzę. Niesamowity ten ruch uliczny. Trzeba zobaczyć, jak to wygląda. O, coraz większe. Największe problemy. No, nie są duże. Czy burmistrz wykonuje dobrą pracę? osiemdziesiąt jeden procent na tak. To bardzo dobre. O! Zyskałem trochę pieniędzy. Jakieś święto jakieś. To jest święto! Dobra. Grajmy dalej w te budowanie różnych siedzib Straży Pożarnej. Tylko między innymi. Albo policji chociażby. Bo policja też ważna. Policja też ważna rzecz. Bez policji nie będę mógł powstrzymać przestępców. O! Potrzebna jest kolejna elektrownia, niestety węglowa, bo nie będzie, nie będzie innej, nie mogę. A, nie chciałem tego budować. Ale jak już wybudowałem to, wybuduję również to. A nawet. O, panie! Zostało mi mało kasy. Panie, zostało mi mało kasy już. No już nie mam za wiele funduszy. No już kończą mi się fundusze tak naprawdę. No zobaczę sobie na City Form. No coraz większe to miasto się robi. Wracamy do miasta. Jest grudzień tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. I już tracę pieniądze. Fundowanie policji. Na razie nic nie będę budował. Może sobie potem reperuję budżet nawet.
No, będzie bardzo dobrze. Że nie ekran się tak nie rozszerza jak przy Windowsie dziewięćdziesiąt osiem. Próbowałem instalować na DOSBoxie X, niestety się nie udało. Jakiś dziwny program. Coś, nie, coś nagle mi blokowało to wszystko. Mogę sprawdzić opcje. Halo, niech to odpowie. Speed. No daj speed wreszcie. Żeż ty! No i fastest. Bierzemy fastest. No. Panie, już mamy dziesięć tysięcy mieszkańców. No ale trochę już gorzej moje życie. Trzeba podwyższyć podatki, żeby jakkolwiek przetrwać. Żeby miasto jakkolwiek przetrwało. Tam ewaluacja. sześćdziesiąt procent na tak, osiem procent na tak. No jak szkoda, to trochę już zmaleje ten poziom. O! To drogę objazdową trzeba będzie zbudować. Drogę dojazdową też trzeba będzie. Drogę od, rozjazdową też trzeba będzie zrobić. Żeby trochę złagodzić ruch. Ło! Cash flow sześć. Trzeba teraz obniżyć podatki, trzeba postępować mądrze, obniżyć podatki do dziewięciu procent. Podatek V A T do dziewięciu procent. O. O, teraz już nie wykonuję dobrej pracy według mieszkańców, ale muszę jakoś zarobić. jedenaście procent podatków. Trzeba zaostrzyć podatek. Ale będą potrzebne, więc będzie potrzebne więcej fabryk. Gdzie więcej czas na fabryk. No. Jak trochę zarobię, to uda się może obniżyć podatki. Już nie mam środków. O cię, panie.
Nie mam pieniędzy. No to już jest po mnie. O nie. Ech. Miasto zbankrutowało. Nawet nie mogę wyburzyć. Nawet miasta nie mogę wyburzyć, trzeba autobuldos. No, nie udało się niestety. A miałem nadzieję, że się uda. Niestety nieudany. Niestety zabieg nieudany na budowie miasta. Kończy się tym, że trzeba będzie to wszystko zakończyć. Cześć!